Urodziłeś się tu. Dorastałeś. Ta kopuła to jest cały twój świat. Jest takie miejsce, wymykaliśmy się tam z mamą, zanim się urodziłeś, kawałeczek za wschodnimi górami.
Co? Tato, o co chodzi?
Zobaczysz. Gdyby mi się przypadkiem coś stało, musisz tam pojechać, dobra? Do krateru.
Nie wiem, co tam jest, ale twojemu ojcu zależało.
Nigdy w życiu nie byliśmy na zewnątrz.
To jaka decyzja?
I to jeszcze dziś.
Bo dziwne jest podobno.
Czemu?
Bo Dziunia jest z ziemi.
No i?
Oni są dziwaczni.
Sam jesteś dziwaczny.
Może tak być? Chodźmy zwinąć ten łazik.
Lockdown rozpocznie się za 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1.
Wiesz, czemu lubiłem stąd wyjeżdżać? Bo mogłem w końcu oczyścić głowę.
No to lecimy. Zamach, bracie.
A niebo na ziemi naprawdę jest niebieskie?
Pewnie.
Wow.
Ale powiem ci w tajemnicy.
Koszmarny pomysł. Jazda! Uważaj, uważaj!
To wcale nie cel jest najważniejszy.
Deszcz meteorytów! Addison, szybko!
Liczy się to, co jest po drodze. I ci, których masz wokół siebie.
Co jest w tym kraterze?
Nawet nie wiem.
To się zaraz okaże. To może wy pierwsi.
Bo kiedy w końcu dotrzesz tam, gdzie dotrzesz, będziesz już kimś innym.
To naprawdę były dwa genialne dni.